W tym sezonie Podbeskidzie jeszcze nie wygrało na własnym stadionie. Czy w szeregach drużyny w związku z tym jest jakaś specjalna mobilizacja, żeby zdobyć trzy punkty przed własną publicznością? I z czego ten stan może wynikać? Czy problem tkwi w głowach, czy też powodem jest konieczność prowadzenia gry w meczach u siebie, co jest trudniejsze niż gra z kontry?
No nie do końca tak było. Na pewno mobilizacja jest taka sama jak przed wszystkimi poprzednimi spotkaniami u siebie. Wszystkie mecze chcieliśmy wygrać, różnie to wychodziło. No taka jest piłka niestety. Nie da się wszystkiego zaplanować. Na pewno bardzo chcemy dołożyć do, do dobrych meczy wyjazdowych, chcemy dołożyć punkty u siebie i to chyba tyle. A z czego to wynika? Nie, nie jestem w stanie określić tego, tego jednym zdaniem. Wcale nie wygląda to tak, że musimy u siebie grę prowadzić, bo prowadziliśmy grę w momencie, kiedy goniliśmy wynik z Jagiellonią. Z Piastem graliśmy troszeczkę głębiej schowani i, i tak to wyglądało. To, to, to chyba nie do końca to jest przyczyną.
W sparingowym meczu z Górnikiem Zabrze zagrało kilku młodych zawodników wychowanków. Czy są w drużynie rezerw gracze, których niebawem możemy zobaczyć na boiskach Ekstraklasy lub przynajmniej na liście graczy rezerwowych?
Wszystko zależy od nich. Drzwi do pierwszego zespołu stoją przed nimi otworem, ale, ale na to również trzeba sobie zasłużyć i, i sobie to wypracować. Dostają szansę, są wnikliwie obserwowani. Na pewno nikt nie dostanie miejsca w osiemnastce czy w jedenastce tylko dlatego, że jest młody, bo, bo tak po prostu się nie będzie działo. Ja się cieszę, że jest taka grupa i kolejnych oglądamy bardzo wnikliwie.
Po piętnastej kolejce Ekstraklasy nie sposób odciąć się od porównań i podsumowań. Pod pana szkoleniowym okiem Podbeskidzie osiągnęło najlepszy wynik na półmetku ekstraklasowej rywalizacji w swojej historii. Spogląda pan w przeszłość, myśląc, mogło być jeszcze lepiej?
Ja nie, zupełnie nie rozpatruję tego w tych kategoriach. Ja sobie powiedziałem na początku pracy w Bielsku, że ja będę zajmował się każdym kolejnym spotkaniem. Na to samo chcę przygotować zespół. My nie zaglądamy, nie, nie grzebiemy w historii, skupiamy się w tej chwili na Zagłębiu Lubin i nikt nam nie da punktów za to, że to jest, że to jest jakiś dobry wynik, bo, bo mógłby być lepszy, ale, ale szanujemy to, co mamy.
Kiedy trener będzie mógł skorzystać z gry Damiana Chmiela w większym wymiarze czasu i czy jego powrót na ligowe boiska może nastąpi już w najbliższy weekend?
Powrót Damiana na pewno nie nastąpi w, tej week- w ten weekend. Wdały się niestety, niestety komplikacje zupełnie niezależne, niezależne od nas, ale ja powiem może inaczej. Mam nadzieję podnieść, podnieść jakość tego, co dzieje się, jeśli chodzi o zdrowie piłkarzy w Podbeskidziu i zmierza to naprawdę w dobrym kierunku. Mam nadzieję, że niedługo małymi kroczkami będziemy zmierzać do tego, że, że, że będziemy dużo, dużo lepiej dbać o piłkarzy, bo w tym względzie uważam, mamy, mamy sporo do zrobienia, ale nie wszystko od razu, nie wszystko, nie wszystko na hura, spokojnie, powoli uważam, że jesteśmy na dobrej drodze.
Jak wygląda sytuacja innych kontuzjowanych zawodników i kiedy może, można się spodziewać, że wrócą do gry? Czy może ktoś jeszcze został wykluczony z powodów zdrowotnych?
Nie, na razie nikogo nie, nie mamy wykluczonego przez kontuzję, odpukać. Również te powroty po kontuzjach, wszystko jest na dobrej drodze.
Pytanie od Wojciecha Todura, Gazeta Wyborcza. Nad czym pracowano podczas przerwy reprezentacyjnej? Czy jest pan zadowolony z wykonanej pracy? Czy w pana opinii ta przerwa może mieć dla pana i zespołu rów-, równie duże znaczenie jak ta pierwsza, gdy czekał pan na ten czas, żeby lepiej poznać drużynę? Czy może przyszła w złym momencie, bo mogła wybić z rytmu tak dobrze funkcjonujący w ostatnich tygodniach zespół?
Nie, ja staram się nie denerwować na rzeczy, na jakie nie mam wpływu. Przerwa jest, zdawaliśmy sobie sprawę z terminarza. W związku z tym no, idiotyzmem by było denerwować się na takie rzeczy, bo po prostu to funkcjonuje. Natomiast yy, co do tego, co wykonaliśmy, ja uważam, że każdy tydzień, każdy kolejny dzień będzie procentował funkcjonowaniu tego zespołu. Poznajemy się coraz lepiej. Yy, Nie poznaliśmy się w poprzedniej przerwie do końca, to, to jeszcze nie, na pewno wiele aspektów nie funkcjonuje tak, jakbyśmy chcieli i zarówno ja, jak i zespół jesteśmy tego świadomi. Czas będzie działał, uważam, tylko i wyłącznie na naszą korzyść, a ten czas poświęciliśmy na, na wiele rzeczy i jeśli chodzi o motorykę, jeśli chodzi o przygotowanie indywidualne i również jeżeli chodzi o funkcjonowanie zespołu jako, jako całości, jako grupy ludzi.
Przejął pan zespół po dotkliwej porażce z Wisłą Kraków i prowadzi teraz bez przegranej. W sezonie dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym podobnie yy, upokarzającą wpadkę zaliczył Ruch Chorzów. Przegrał wtedy sześć zero w Białymstoku. Yy, Potem po zmianie trenera przeszedł taką metamorfozę, że finiszował na podium. Yy, czy to jest wskazana analogia, czy stać Podbeskidzie też na taki wyczyn?
Ja przestrzegam, powiedziałem to na początku, przestrzegam przed hura optymizmem i przed tym, żebyśmy po jednym meczu czy po, po kilku robili, robili, kreowali bohaterów, a później po dwóch nieudanych robili z ludzi nieudaczników. Ja bym się bardzo mocno tego wystrzegał, bo, bo dzieje się to, piłkarza po jednym meczu jesteśmy w stanie nosić na rękach, po dwóch następnych nieudanych najchętniej wyrzucilibyśmy go z klubu. Ja bym był za tym, żebyśmy unikali tego typu rzeczy i podchodźmy do tego, do tego bardzo spokojnie. Ja się nie bawię w żadne analogie i, i już ostatnią rzeczą jest rozpatrywanie sytuacji Podbeskidzia w kontekście sytuacji chorzowskiego Ruchu, bo uważam, że, uważam, że w piłce takie porównania są, są po prostu, no, nie funkcjonują.
Podbeskidzie ma w planach zimowy obóz w Turcji. Czy w związku z, powiedzmy, nieciekawą sytuacją polityczną w tamtej części świata ma pan obawy, żeby akurat na Rivierze Tureckiej przygotować się do rundy wiosennej?
Ale oczywiście, że mamy takie obawy. Najważniejsze dla nas jest bezpieczeństwo zawodników, ich zdrowie i nasze. Mamy dla kogo żyć, nie podporządkujemy wszystkiego obozowi letniemu. Także bardzo, bardzo rzetelnie podchodziliśmy do tej kwestii, zastanawialiśmy się nad miejscem. Na pewno nie jest tak, że decydujemy się na Turcję ze względu na, ze względu na koszty, bo porównywalne były i na Cyprze, i w innych miejscach dość porównywalne.
Natomiast i ta oferta była najciekawsza, a z drugiej strony sytuacja, o jakiej, o jakiej rozmawiamy w tej chwili, może zdarzyć się wszędzie w tej chwili. Dzięki Bogu u nas w Polsce tego problemu nie mamy. Natomiast w całej Europie jest problem, a jak widać i wydawałoby się spokojnych miejscach. Tragedia może ludzi, ludzi dotknąć. Trzeba po prostu minimalizować ryzyko, ale czy w tej chwili takim ryzykiem jest wyjazd do Francji, Hiszpanii, Włoch czy, czy Turcji, to już chyba, to już chyba trzeba zdać się na, na wyroki wyższej instancji, więc my po prostu robimy swoje. Mamy nadzieję, że przygotujemy się dobrze, a to miejsce również jest wybrane rozsądnie. Na pewno będziemy śledzić na bieżąco. Jeżeli cokolwiek będzie działo się niepokojącego, to, to będziemy reagować, bo mi chodzi przede wszystkim o komfort pracy zawodników, a nie o stałą nerwówkę i obawę o bezpieczeństwo, ale, ale ja jestem spokojny, że, że wybierzemy najlepszą opcję, a kierować się będziemy przede wszystkim zdrowiem i, i bezpieczeństwem zespołu.
Pytanie od Magdy Fritz, Radio Bielsko. Apetyt rośnie w miarę jedzenia, stąd pytanie wprost. Czy zimę spędzimy w pierwszej ósemce?
Zimę spędzimy na ciężkich przygotowaniach. Mam nadzieję, że w rodzinnym gronie, przy świątecznym stole i w dobrych humorach.
Bramkarz Miedziowych i kapitan zespołu Konrad Forenc nie zagra z powodu kary w meczu w Bielsku Białej. Zastąpi go drugi golkiper Zagłębia Martin Polaczek. E, wiadomo, jest to problem gości, ale Słowak nie ma doświadczenia w Ekstraklasie. Czy to ma jakieś znaczenie dla bielskiego sztabu trenerskiego?
Nie ma dla mnie zupełnie żadnego znaczenia. To jest zmartwienie Zagłębia, a nie, a nie zmartwienie Podbeskidzia. Nie sądzę, żeby, żeby Zagłębie sięgało po bramkarza, który jest stremowany.
Przed niedzielnym meczem Zagłębie zajmuje miejsce w drugiej części tabeli, ale w wielu spotkaniach tego sezonu drużyna Piotra Stokowca była nieskuteczna lub traciła punkty w ostatnich minutach. Zgodziłby się pan ze stwierdzeniem, że gra Miedziowych jest lepsza niż wyniki?
Ja, ja bym to może podsumował tak. Ta liga jest tak wyrównana, że, że dwa, trzy mecze zwycięskie pozwolą, pozwolą być w pierwszej czwórce, piątce nawet. Zagłębiu przydarzyło się coś zgoła odwrotnego niż nam. Ale jest to na pewno dobry zespół z wieloma atutami, zespół doświadczony, przede wszystkim zaprawiony i skonsolidowany bojami w pierwszej lidze. Zahartowany tym awansem i, i tworzący naprawdę niezły kolektyw. Z dużą ilością mocnych punktów, takimi jak Papadopoulos, bardzo solidna linia obrony i to, na co, na co wszyscy zwracają uwagę w grze Zagłębia, to, są, to jest bardzo dobra współpraca bocznych pomocników i obrońców i to jest tak naprawdę motor napędowy lubińskiego zespołu i drużyny Piotrka. Na to musimy zwrócić bardzo dużą uwagę, bo mają, mają wiele elementów, którymi mogą zaskoczyć, a do tego dysponują naprawdę dobrej jakości, jak na polskie warunki piłkarzami.